Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jedziemy w kolejne miejsce, myślę bardzo ciekawe, spędzimy sobie mile niedzielę. E, mojego męża nie ma, czekam właśnie na mamę, e, jedziemy z moją mamą, i, bo to moja mama chciała, żebyśmy właśnie w to miejsce kiedyś ją zabrali. Miejsce według mnie warte uwagi. Także zaczynamy. Nie spodziewałam się, że będzie tak bardzo dużo ludzi. Zobaczcie, jakie stąd są widoki. Kiedy tutaj jechaliśmy, to niestety było bardzo mglisto na drodze. Wydawało się, że będzie brzydko, ale się rozjaśniło. No, dzieci tylko dojechaliśmy, a dzieci już głodne, już poszły. Gabriele wziął sobie bułkę z prosciutto. Mhm. Tutaj. Zobaczcie, tutaj też hodują alpakę i można kupić sobie wełnę, myślę. A nie, chyba przejażdżka, spacer z nimi. Możesz je wyprowadzić. No teraz nie ma nikogo. I teraz, jak zaparkujecie, to są właśnie dwie opcje. Albo idzie się taką dróżką, dziesięć piętnaście minut w dół i dochodzi się właśnie do sanktuarium. Albo stara droga i ta droga była troszeczkę trudniejsza dla, dla bardziej wprawionych osób, bo, bo parkujemy na samym dole i wspinamy się właśnie tak, taką ścieżką bardziej w górach i ona chyba trwa dwie godziny dla bardziej wprawionych. My dzisiaj nie chcieliśmy aż takiej, takiego spaceru. Wstawię Wam też w opisie filmu link do właśnie tego sanktuarium, bo są różne interesujące na przykład wydarzenia co jakiś czas i wtedy można jechać tutaj. Na przykład są organiza- organizowane grupy, które się wspinają od samego dołu, właśnie idą w górę i modlą się albo odmawiają różaniec. My idziemy tą łatwiejszą drogą. O, widzicie, teraz tutaj widzę z tej trudniejszej drogi i ona wygląda tak, że wiele razy są schody albo w ogóle jest taka ścieżka. No, na pewno nie jest taka prosta. Quanto ci avete messo a salire su?
Eh, noi veniamo dal Brentino.
Da giù, giù, giù proprio. Quanto ci avete messo?
Un'ora.
Un'ora? Ah, allora siete, siete veloci.
Siamo veloci. <laughs> Siamo veloci.
<laughs> Complimenti.
No, wełnę, nie? Hodują.
Ciekawe, po ile tu jest ta wełna.
No na pewno będzie to takie turystyczne miejsce, a my idziemy właśnie do tego sanktuarium. Zobaczcie, tutaj widać zdjęcie i to zdjęcie chcę też zrobić, bo jest taki punkt widokowy, z którego właśnie to zdjęcie można wykonać. Babcia idzie dzielnie. Cieszy się jak nie wiem, to było babci życzenie, żeby właśnie tu przyjść i zobaczyć to miejsce. Marzenie, tak? To spełniłam twoje marzenie.
Moje marzenie. Tak, spełniłaś moje marzenie.
<laughs> Moje też, bo od dawna chcieliśmy tu przyjechać, ale wiadomo, że jak jest bardzo zimno, albo jest mgła, albo pada deszcz, albo w ogóle zawsze było coś.
Bardzo tu chciałam przyjechać.
Jakoś tak odkładaliśmy to w, na, innym, na inny dzień. Wreszcie nam się udało, jesteśmy i cieszę się, bo podczas całej drogi była mgła, a teraz jest, yy, jest słoneczko. Dzieci już wcinają, bo są głodne. <laughs> A później mamy właśnie w planach, że jak już pójdziemy. Niestety modlitwa msza jest tylko o dziesiątej trzydzieści i o piętnastej, także my dojechaliśmy, jest godzina jedenasta, jesteśmy spóźnieni, już mszy nie będzie. No ale można wejść do sanktuarium i tak czy tak się pomodlić. Chcieliśmy właśnie spędzić taką niedzielę troszeczkę inną właśnie, żeby to była taka niedziela bardziej duchowa. Chciałabym Wam właśnie pokazać, że i tak y, można spędzić fajnie dzień. Ja nie nagrywam zawsze vlogów właśnie, kiedy spędzamy y, nasze niedzielę tak bardzo rodzinnie. To jest dla nas taki sposób relaksowania się najmilszy. A sami zobaczcie, jakie są widoki. No wiem. O, tam są. Nie, to są akurat dwa psy. <laughs> Gabriele. Alpaka. Nie, to są dwa psy. <laughs> Ale to to samo, Gabriele. Popatrz, tu jest alpaka. Zdjęcie. A może tu są gdzieś, można je zobaczyć. O, zaczyna się droga krzyżowa też. Tam jest. cento grammi quattordici euro.
Beh, sono i baby alpaca questi anche.
A, baby.
Baby alpaca.
Można też kupić wyroby, widzicie, z...
Tak jak Wam już mówiłam, są dwie opcje dojścia do sanktuarium. Możecie wybrać też tą dłuższą, trudniejszą trasę. Wtedy dojście jest z Brentino, y, położonego właśnie w dolinie. Trasa ma około dwa i pół kilometra, no i jest dość trudna. Niektórzy pokonują ją w godzinę, a inni, no, zajmuje im to trochę więcej. My wybraliśmy tą łatwiejszą opcję i tak jak Wam mówiłam, e, zaparkowaliśmy w Spiazzi. Wszystkie informacje będziecie mieli też w wpisie na blogu. Stąd prowadzi taki mały szlak, który pokonaliśmy w około dziesięć piętnaście minut. Droga jest bardzo wygodna, asfaltowa, albo możemy wybrać schody. Z parkingu do sanktuarium kursuje także autobus. Cena biletu to około dwa euro. Polecam tą trasę, bo oprócz pięknych widoków znajdziecie też przepiękną drogę krzyżową.
Jest zimno. Ogólnie było bardzo słonecznie. Myślałam, że będzie nam ciepło, ale tutaj zawiewa taki zimniejszy wiatr, prawda?
Kawałek drogi prowadzi właśnie w skałach. No coś niesamowitego. O, i teraz ludzie wychodzą z mszy. No niestety nie zdążyliśmy na czas, bo od nas z domu jest tutaj półtorej godziny drogi autem, autostradą, także jest dość kawałek. <laughs> Na pewno nie jest to miejsce dla osób, które mają lęk wysokości. A to jest ta droga tam w dole, widzicie, yy, którą można właśnie przejść z samego dołu. No jest na pewno wymagająca. Niesamowite. Jest bardzo dużo ludzi, mimo że to nie jest sezon.
Sanktuarium Madonna della Corona mieści się na górze Monte Baldo, na wysokości siedmiuset siedemdziesięciu czterech metrów nad poziomem morza i jest jednym z najwyższych miejsc pielgrzymkowych we Włoszech. W roku osiemdziesiątym drugim nasz papież Jan Paweł drugi podniósł sanktuarium Matki Bożej Bolesnej della Corona do godności bazyliki mniejszej. Samo dojście do sanktuarium jest naprawdę zjawiskowe. Z każdej strony możemy podziwiać przepiękne widoki. Ale również sama architektura sanktuarium jest naprawdę niesamowita. Jego dwie ściany to lita skała. I do tej ściany przyklejona jest konstrukcja kościoła. Jest to wspaniałe miejsce do wyciszenia się, medytacji i modlitwy, która jest w tych czasach tak bardzo potrzebna.
Jeśli planujecie odwiedzenie tego sanktuarium, to unikajcie włoskich świąt. Niestety turystów na pewno będzie tak bardzo dużo, że nie poczujecie ducha tego miejsca. Na moim blogu znajdziecie wszystkie informacje dotyczące godziny mszy i wszelkich innych informacji, które mogą Wam się przydać, jeśli planujecie przyjazd do sanktuarium.
Można wziąć sobie też ulotkę po polsku, jest. Oczywiście daje się ofertę. Zobaczcie, jakie są widoki na zewnątrz. No.
Quando non è da dare, Da là vai a questo battistero, dove c'è un battistero, questa maniera scelgono come battezzare e quelli pervengono. E grazie di questo appunto prendete il verbo, approfittate di questo appunto e
Odpoczywamy, byliśmy chwilę w środku, oglądamy tutaj widoki. Wyszliśmy z sanktuarium, naprawdę polecam. To jest niesamowite, że został zbudowany w połowie z kamienia, jest oparty po prostu na skale, na tej górze Monte Baldo. Bardzo dużo turystów, bardzo dużo pielgrzymek jest tutaj organizowanych. Jest ciepło, jak tutaj doszliśmy, to jest słoneczko, ale kiedy szliśmy tą drogą w środku lasu, no to było troszeczkę chłodno. Naprawdę jest to niedaleko Peschiery, niedaleko jezioro Garda, więc jeśli będziecie w tych okolicach, to koniecznie musicie tutaj zajrzeć, bo jest to miejsce magiczne. Tutaj można wziąć też wodę święconą, jest też szopka, a tu jest miniaturka tej, tej, tego sanktuarium, Vincenzo Ferrer. A tutaj ludzie pozostawiają dla mo- o modlitwę prosząc zdjęcia. No przepięknie. Zobaczcie, jaki tu jest widok. Coś niesamowitego.
Tu ludzie zostawiają serca, kupują i zostawiają te serca.
Tu ludzie zostawiają różańca. My nie mamy nic. My nie przygotowaliśmy sobie nic. Ani żadnego obrazka, ani nic.
Nam nie zostawię od nas tylko gdzie go.
Możesz go zawiesić na rękach Maryi. Tutaj na Maryi też.
Znalazłam dwa zdjęcia dzieci i teraz też przypnę, prosząc o modlitwę za nich. Tutaj jest taki punkt widokowy, z którego możecie zrobić zdjęcie sanktuarium. To jest dokładnie przy przystanku, na który możecie dojechać autobusem. Bardzo polecam Wam to miejsce, przepiękne, nie tylko jeśli chodzi o widoki, ale też właśnie jeśli chcecie o coś poprosić, pomodlić się o coś, to no tu to naprawdę poczujecie. I mm, pamiętajcie, w opisie znajdziecie linki, gdzie możecie sprawdzić dokładnie godziny mszy, jakichś spotkań, pielęgrzy-, pielgrzymek. No i znajdziecie też wpis na blogu. Teraz się wspinamy i idziemy gdzieś coś zjeść, bo jesteśmy głodni. Duż-, długo nam to zajęło, byliśmy tutaj dość długo, całe popołudnie. Chodziliśmy sobie spokojnie, modliliśmy się, także teraz wybierzemy się na obiad. Długo byliśmy, no nie mogę się napatrzeć, wciąż spaceruję i taki widok. No po prostu cudo. Mam nadzieję, że te miejsce Wam się spodobało, tak jak mi, i że zachęciłam Was do jego odwiedzenia. My się wspinamy zaledwie kilka schodów i już mamy zadyszkę. Można pójść drogą, tą schodziliśmy w dół, gdzie jest właśnie droga krzyżowa, albo sobie wspinaczkę skrócić schodami. No jest ich, do, jest ich dość sporo i mamy zadyszkę. Myślę, że tego Wam nie muszę mówić, że musicie tutaj ubrać wygodne buty. Dojechaliśmy do restauracji na obiad. Dojechaliśmy do restauracji Arpège, o której Wam mówiłam już wielokrotnie w wielu moich filmach. Dojechaliśmy na ostatnią minutę, bo kuchnia tutaj w niedzielę zamyka o drugiej trzydzieści, a my dojechaliśmy na drugą dwadzieścia siedem, więc musieliśmy tak w pośpiechu, nawet nie zdążyłam przeczytać dobrze menu i już zamówić to, co chcieliśmy. Wybrałam jedną z tych rzeczy, które lubię bardzo, zaraz Wam pokażę. Sama restauracja znajduje się nad samym jeziorem Garda. Jak skończymy obiad, to pokażę Wam widoki. Dzieci mają pizzę.
A my oczywiście sałatkę. My bardzo lubimy z moją mamą tą sałatkę. Zamówiłyśmy sobie obydwie taką samą, bo nie miałyśmy czasu, żeby przeczytać menu. Zamówiłyśmy sobie też fritto di mare i tak to prezentuje się. Ja bardzo lubię i moja mama też bardzo lubi. I jest nawet polenta fritta. To pokazywałam Wam, jak to zrobić. Właśnie jak pozostaje z dnia wcześniej, to można podsmażyć na patelni z masełkiem albo tak jak oni dołożyć do fritto. Zjadłyśmy obiad. Było dobre. I naprawdę restauracja znajduje się w fajnym miejscu. Teraz Wam pokażę widoki. Jedzenie jest bardzo dobre, aczkolwiek dzisiaj było takie średnie w porównaniu do tego, jak zazwyczaj tu jest podane danie i talerze w ogóle się fajnie prezentują. A dzisiaj chyba się śpieszyli, bo przyszłyśmy na sam koniec, to już nam tylko tak, po, chyba tak nam poserwowali tylko na sam koniec już, wydaje mi się. Takie widoki po wyjściu z restauracji. Dzieci już siedzą na ławce. Tak naprawdę to im nie chce się iść już na spacer, bo dzisiaj już dość kilka kilometrów przeszliśmy, ale nie można być tutaj i nie przejść się. Czujemy się, jakbyśmy byli nad morzem. Jezioro Garda jest takim bardzo dużym jeziorem i ma się właśnie takie uczucie, jakby się było nad morzem. Zobaczcie, jaka czysta woda. Bardzo. Przyjeżdżamy tu czasami w wakacje właśnie się wykąpać, bo się ma wrażenie, jakby się było nad morzem. Moja mama się relaksuje, ona bardzo lubi takie, takie niedziele.
Anna, proiettili nell'acqua. Eh. Cioè, questo è bellissimo per essere stato fatto su una pietra.
My spacerujemy jeszcze, tylko wybierzemy się gdzieś na lody, bo dzieci chcą loda. Z Wami się żegnamy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie paluszka w górę i komentarz.